Choć we wtorek miejscy radni i duchowni zeszli do podziemia, cele ich spotkania w kościele garnizonowym były więcej niż wzniosłe. Samorządowców zwabił tam, choć wcale nie podstępem, proboszcz największej legionowskiej parafii. Zwabił nie tylko na opłatek.
Chciałem, aby rodzina miasta, jakim jest cały zarząd, wszystkie władze, mogły tu się spotkać, ponieważ to miejsce inauguruje swoją obecność w Legionowie.
To miejsce, czyli przerobiona z magazynu wielofunkcyjna sala dla parafian.
Sala będzie służyć dzieciom, młodzieży, grupom formacyjnym, harcerzom. Będą tutaj różne kursy, będzie pomoc dzieciom w nauce, będzie jakby poradnia prawna również.
Salę imienia błogosławionego Jana Pawła II osobiście poświęcił biskup polowy Wojska Polskiego. Zadowolony tym bardziej, że przyszło mu pracować nie tylko kropidłem, lecz także piórem. Wraz z prezydentem miasta duchowny podpisał list intencyjny w sprawie rozbudowy garnizonowego kościoła. Niezbity dowód na to, że nowy proboszcz robi to, co do niego należy.
Jeżeli ksiądz nie jest budowniczym wspólnoty, to właściwie nie powinien być na parafii. Nie może być proboszczem. Ksiądz ma budować wspólnotę, nie dzielić, nie poróżniać, ale budować.
Co się tyczy modernizacji świątyni mającej służyć 13 tysiącom parafian, teraz można wreszcie przejść od słów do czynów. Można, a nawet należy.
Z strony kościoła, czyli przygotowanie jakiegoś projektu technicznego, zgromadzenie jakichś pieniędzy, a z naszej strony działania formalno-prawne, żeby móc przekazać fragment dawnego urzędu, tych baraków, aby móc rozbudować kościół.
Wątpliwości dotyczących zgody na pozbycie się kilkuset metrów miejskiego gruntu radni mieć raczej nie będą.
Przecież chodzi o dobro.
Z konsensusem przy omawianiu innych uchwał może być jednak różnie, ale pomarzyć, szczególnie przy okazji świąt, nie zaszkodzi i poprzeć marzenia skierowanymi do radnych życzeniami.
Spokoju przede wszystkim i takiej nostalgii, żeby się zastanowili, po co właściwie są w tej radzie. Dla mnie wszyscy radni są po to, żeby tym miastem zarządzać wspólnie i wybierać, nazwijmy to nawet najgorsze zło, ale żeby ten podział środków, jakie mamy, był równomiernie rozkładany na całe miasto.
Zdaniem przewodniczącego rady od wielu lat to właśnie ma w Legionowie miejsce i oby tak pozostało. Komu jak komu, ale ojcu Mateuszowi lepiej się nie narażać.